Do Fortnite'a właśnie została wprowadzona druga wielka aktualizacja obecnego sezonu, po której w grze pojawiło się ogrom zmian i nowości, a w tym nowe przedmioty, nowy tryb Marvela z nagrodami, powrót Ironmana, darmowe nagrody urodzinowe, powrót Klombo, supermoce, karnet z nagrodami i wiele więcej. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, Kod Miigao i witam was na odcinku z nowej aktualizacji. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za trzysta fałdolców, to zostawcie pod tym filmem łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, dokładnie dzisiaj rano do Fortnite'a została wprowadzona druga wielka aktualizacja obecnego sezonu, po której w grze pojawiło się ogrom i to dosłownie ogrom zmian, nowości i darmowych nagród. Ja sam dzisiaj postaram wam się przedstawić wszystkie najciekawsze rzeczy, jakie pojawiły się w grze zaraz po jej wydaniu, a głównie postaram wam się przedstawić wszystkie darmowe nagrody, a część fabularną postaram wam się przedstawić jutro, a i przy okazji dodam, że piętnasta trzydzieści dzisiaj będzie live na kanale. A więc tak, zaraz po dodaniu aktualizacji do sklepu została wprowadzona nowa skórka Ironmana M K czterdzieści pięć i jego pozostałe przedmioty, które macie na ekranie, a ja sam dostałem tego skina od Fortnite'a, za co bardzo dziękuję i spokojnie mogę powiedzieć, że jest on fajny. Poza nowym skinem w sklepie powrót Ironmana przyniósł nam na wyspę kilka ciekawych nowości, a jedna z pierwszych to całkowicie nowa lokacja Ironmana, czyli takie jego drony, które lądują w kilku miejscach na wyspie i są to jego zrzuty. W zrzucie tym znajdziecie arsenał samego Ironmana, gdzie mamy przykładowo jego latające buty oraz rękawice do atakowania, poza tym znajdziecie tam jeszcze stary karabin impulsowy, a żeby to było mało, na lokacjach mamy teraz jego własne drony. Z jego okazji do gry zostały dodane jeszcze nowe zadania fabularne, ale tak jak mówiłem, je omówimy sobie dopiero na filmie fabularnym, a do tego w grze pojawiły się jeszcze darmowe nagrody za zadania i wszystkie rzeczy, które są do zdobycia, macie na moim ekranie. To jednak nie koniec nowości Marvelowych po tym update'cie, ponieważ poza Iron Manem do gry trafił nowy tryb z supermocami, którego Fortnite zapowiadał jeszcze dzień wcześniej i napisał nam, co znajdziecie po wejściu do niego do rozgrywki. Jest to tryb, w którym rozgrywka toczy się z trzydziestoma dwoma osobami i mamy tam dwie szesnastoosobowe drużyny, jedna z nich to pomagierzy Duma, a drudzy to sprzymierzeńcy Duma i każda drużyna ma inne zadanie, czyli pomagierzy Duma zbierają artefakty, a drużyna bohaterów musi ich po prostu powstrzymać. W samym trybie znajdziecie supermoce, które zostały wprowadzone do Fortnite'a w rozdziale drugim, w rozdziale pierwszym i przy okazji w tych ostatnich rozdziałach I co też ciekawe, pojawiły się tam darmowe nagrody dla graczy i teraz w tle macie dosłownie wszystkie przedmioty, które możecie odebrać na swoje konto po update'cie i warto sobie to wszystko zdobyć, bo nie będą one tam wieczność. Kolejne wydarzenie, które może nie zostało jeszcze wprowadzone do gry po tej aktualizacji, lecz wszystkie jego nowości trafiły do plików, to oczywiście event urodzinowy, który jak dobrze wiecie w ciągu najbliższych dni trafi do Fortnite'a. Kalendarzowo Fortnite obchodzi swoje urodziny dwudziestego szóstego września, ale nowości przeważnie są wcześniej i tak, na dniach na wyspie pojawi się nowy bus bojowy, ten na moim ekranie, na nazwanych lokacjach pojawią się torty, a na wyspę wróci pistolet na flary i prezenty. Żeby to było mało, poznaliśmy darmowe nagrody z okazji tego wydarzenia i wszystkie przedmioty, które będziecie mogli tam zdobyć, macie teraz na moim ekranie i pamiętajcie, że wszystkie z nich zdobędziecie dopiero po wykonaniu wszystkich zadań. Pierwszych nowości z tym związanych spodziewajcie się dopiero dwudziestego czwartego września, ponieważ wtedy do gry trafi aktualizacja zawartości, po której zostanie udostępnione wszystko z tych rzeczy, a my nie stopujmy i przejdźmy teraz do darmowego skina dla graczy. Tak dla przypomnienia, to po tej nowej aktualizacji otrzymaliśmy nowego skina Icon od twórcy Rubius, którego macie teraz na moim ekranie i sam skin oraz jego przedmioty będą dostępne do zdobycia w turnieju już dwudziestego pierwszego września, tak więc będziecie mogli go zdobyć tam za darmo. Wszystkie najważniejsze zasady turnieju, czyli punktacja, miejsce, które zdobywa skina, format rozgrywki oraz to, czy jest to budowanie, czy może bez budowania, macie teraz na ekranie, więc nie zastanawiajcie się, tylko ćwiczcie, aby go po prostu zdobyć. A jak już mówimy tutaj o skinach, to teraz na ekranie macie przedstawione wszystkie nowe przedmioty kosmetyczne, które zostały udostępnione do plików po tej aktualizacji i spodziewajcie się, że na dniach większość z nich trafi do sklepu. Kolej- Kolejny darmowy skin, jaki pojawił się po tej aktualizacji, nie jest jeszcze dostępny w grze, ale z tego co mi się wydaje, zostanie udostępniony dzisiaj o piętnastej albo na dniach, a jest to nowy skin rankingowy, o którym informacje podali nam leakerzy. Sam skin jest widoczny dla was teraz na moim ekranie i co ciekawe, jest to skórka rankingowa, ponieważ posiada edycję stylu dla każdej rangi i dla przykładu macie brąza i Unreala i sam nie jestem do końca pewny, w którym trybie się on pojawi, ale albo będzie on za darmo, albo trafi do sklepu. Teoretycznie niebawem do trybu reaktywacja ma zostać wprowadzony tryb rankingowy i nie jestem pewny na sto procent, ale może pojawił się on też dzisiaj o piętnastej i jeżeli tak, to można się spodziewać, że darmowy skin będzie tam, a jak nie, to sami zobaczymy, czy będzie za darmo, czy trafi do sklepu. Kolejny tryb, który otrzymał ogromne zmiany po tej aktualizacji, to tryb Lego, który tak samo jak w trybie podstawowym otrzymał spore nowości i nagrody, a jedna z kluczowych, które tam się po niej pojawiły, to oczywiście Klombo oraz całkowicie nowy biom dżunglowy.
Samego Klombo jesteście w stanie znaleźć w różnych miejscach na waszych wyspach LEGO, a najczęściej znajdziecie go na nowym biomie dżunglowym i sam nie jestem pewny, czy biom ten został dodany do reszty, czy działa on tak samo jak wyspa Star Warsów, lecz wiem, że samego Klombo można ujeżdżać. Mimo wszystko znajdziecie tam ogrom nowych przedmiotów, nowe budynki oraz nowych N P C-ów, nowe rodzaje wiosek oraz sporo nowych elementów, które trafią do zakupu w sklepie, nowe elementy do kraftowania oraz nowe potwory, zwierzęta i inne rzeczy. Żeby to było mało, do gry został wprowadzony nawet karnet z nagrodami, w którym do zdobycia macie kilka ciekawych przedmiotów i wszystkie z nich macie na ekranie i co ciekawe w tym wszystkim w karnecie tym znajdziecie bananka ze stylem Klombo. Pozostałe nowości, które zostały tam dodane, pozostawię już dla was do odkrycia, bo jest tego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a przed nami jeszcze kilka innych trybów, które też otrzymały nowości po tej aktualizacji i właśnie do nich przejdziemy. Ostatnie tryby, które otrzymały nowości, to tryb wyścigowy oraz tryb muzyczny i tak, w trybie do ścigania się otrzymaliśmy sporo nowych pojazdów oraz kilka nowych map do ścigania, a z samochodów przykładowo otrzymaliśmy nowy rodzaj auta B M W. W trybie muzycznym pojawiły się standardowe zmiany, czyli otrzymaliśmy nowe ścieżki jamowe, pojawiły się nowe instrumenty i to chyba wszystko i spodziewajcie się, kochani, że na dniach pojawi się odcinek fabularny, bo też jest o tym sporo ważnych informacji. Na teraz są to wszystkie zmiany, nowości i nagrody, jakie pojawiły się po tej dzisiejszej aktualizacji i spodziewajcie się, że na dniach wyciekną kolejne ciekawe rzeczy w tym wszystkim, tak więc wyczekujcie, bo nowości będzie tam naprawdę ogromnie i to ogromnie dużo. A i tak dodam, że z tej aktualizacji na kanale zaraz pojawi się live i startuje on dokładnie o piętnastej trzydzieści, a link do streama znajdziecie i w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat aktualizacji, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz aktualizacja, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem pod tym filmem jak zawsze dostanie ode mnie tam serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!